Cześć, witajcie. Tutaj ja, zły hincul, bo wczoraj miałem problem z czołgiem, z pługiem z przodu. To jest realistyczne, to jest historyczne. Ano jest, pewnie, że jest, ale słuchajcie, jak to ma się do takiej zwykłej, można powiedzieć, prostej gry na temat czołgów. Jeżeli tak już jesteśmy realistami, no to Wam coś pokażę, gdzie na przykład jest załoga z moich czołgów. Ty, no kurde, czołg sam jeździ. O to w tym wszystkim chodziło bardziej, żeby podkreślić, że takie pojazdy raczej nie powinny mieć miejsca i jestem przeciwny czołgom ze smokami, czołgom składanym, czołgom z pługami i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem nie ma to sensu, ale pomińmy ten temat, tylko po prostu dla bardziej wtajemniczonych chciałem wytłumaczyć, o co mi w tym wszystkim chodziło, a reszta raczej mnie nie interesuje. Tak więc dzisiaj, słuchajcie, chciałem Wam przedstawić ten oto pojazd, czyli T26E3 Eagle7, tak jest, najnowsza premka ze stajni Wargamingu. Czy wart jest ogólnie nabycia? Szczerze powiem, średnio, bo chyba zdecydowanie fajniej mi się przynajmniej grało tym pojazdem, czyli T20. Moim zdaniem T20 jest świetnym pojazdem, aczkolwiek nie jest pojazdem premium. Tak więc co takiego ten akurat pojazd nam tutaj oferuje? Dobre opuszczanie działa, to jest raz. Wieża czasami potrafi odbić, kadłub również potrafi czasami odbić, ale raczej na to bym nie liczył. Na pewno kiepska mobilność, penetracja mogłaby być zdecydowanie lepsza, tym bardziej, że pojazd jest losowany do dziewiątek. I przykładowo, jeżeli miałbym wydawać kasiurę, to jest nasza oczywiście kasa, na taki pojazd, zdecydowanie wolałbym wybrać na przykład taki, czyli Tigera 131, pojazd, który jest naprawdę świetnym i na siódmym poziomie robi niesamowitą robotę. Tak więc teraz szybko chciałbym Wam przedstawić parametry i powiedzmy sobie mniej więcej też, jak mi akurat tym pojazdem się grało, a później pokażę Wam jedną bitwę. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o parametry, to już Wam mówię. Silnik mamy 560 koni, prawie 14,5 konia na tonę. Nie jest to jakaś rewelacyjna wartość. Prędkość maksymalna jak na czołg średni, oczywiście to jest czołg średni, 48 km na godzinę. Nie jest to również imponujący wynik. Jeśli chodzi o prędkość cofania, 20 km, szansa na pożar 20%. Co mi się podoba, to to, że działo jest 90 mm. Doskonale wiecie, że lubię takie właśnie działa na tych pojazdach średnich z dobrymi uszkodzeniami, aczkolwiek tu akurat mi nie podpasowało, że ta penetracja jest słabsza niż choćby nawet właśnie na pojeździe T20.
Czas przeładowania 8,5 sekundy, czas celowania 2,30, celność kiepska 0,39, celność w ruchu również kiepska 0,18, przy obrocie wieży 1,68, maksymalny zasięg 720 metrów, maksymalne podnoszenie działa do góry 20 stopni, a opuszczanie mamy, to jest duży plus, minus 10 stopni. Jeśli chodzi o obrót 33 stopnie, opory gruntu średnie, można powiedzieć. Jeśli chodzi o zasięg spota 380 metrów, to jest dobra wartość. Jeśli chodzi o obrót wieży mamy 36 stopni i radio 745 metrów, również bardzo dobry zasięg. I jeśli chodzi o amunicję, mamy dwa rodzaje pocisków AP. Tak jest, słuchajcie, nie ma tutaj ani hitów na tych pociskach premium, ani APCR-ów, tylko są to pociski AP, aczkolwiek to są pociski premium. Prędkość tych pocisków, zobaczcie, jest kiepska, bardzo kiepska, 853 metrów na sekundę, słabo. Prędkość pocisków burzących 823 i załoganci są w ten sposób umiejscowieni, jest ich niby 5, to jest moja jedna chyba z najlepszych załóg, tak więc tak to mniej więcej wygląda. No i pancerz, słuchajcie, pancerz, tak jak powiedziałem, wieża potrafi czasami odbić, ten cycek na górze, on nie jest jakoś mocno wielki i jeżeli chodzi o pancerz cycora, no to taki sobie, on aż tak mocno nie odstaje, tak więc raczej nie ma aż tak łatwo, żeby go trafić, aczkolwiek słuchajcie, no ten pojazd raczej nie stanowi jakiegoś większego problemu, jeśli chodzi o przebijanie pancerza. I teraz pytanie, jak akurat tym pojazdem mi się grało? Szczerze powiem, bardzo, bardzo podobnie jak do Super Pershinga, aczkolwiek ta mobilność jest ciut lepsza. No i słuchajcie, to nie jest ósemka, to jest siódemka, jeśli nas wylosuje na topce, ewentualnie z jakimiś tam piątkami, szóstkami, pojazd naprawdę się sprawdza, ale czy jeżeli miałbym nabywać jakąkolwiek właśnie taką premkę, czy to byłby sens? Raczej nie, tym bardziej, że na razie ceny tego pojazdu jeszcze nie znamy, jest to tylko pojazd w zestawie razem z Falconem, tak więc cena tych dwóch pojazdów to jest prawie 15 tysięcy sztuk złota, tak więc ja tak mniej więcej przypuszczam, że Wargaming zrobi około 6-7 tysięcy za ten pojazd. Raczej bardzo, bardzo średni pojazd, tak żeby go nabywać. Z wyposażenia używam dosyłacz, wentylacja i stabilizator pionowy, skrzynka coli, apteczka duża i oczywiście duży zestaw naprawczy. Tak więc tak mniej więcej się prezentuje. A teraz przedstawię Wam jedną bitewkę. Myślę, że to wystarczy. Tak więc mamy bitwę na mapie El Alamein. I jeszcze wracając do tematu, piszecie cały czas do mnie dzisiaj, że zniknęły operacje na składaki. Tak jest, słuchajcie, mi również zniknęły. Na razie czekamy, ja napisałem oczywiście do Wargamingu, zresztą nie tylko ja, w większości community kontrybutorów do nich napisało. Na razie po prostu musimy czekać. Prawdopodobnie to wszystko wróci, jest to jakiś pewnie błąd i to wszystko, bo ja chyba jeszcze miałem 68 dni na wykonanie dwóch misji czy coś takiego. Tak więc się mniej więcej to prezentuje, jeśli chodzi właśnie o te operacje. A teraz bitwa, słuchajcie, z tym matchmakingiem, z tym właśnie tym nowym, gdzie Wargaming nam zrobił event, plus 1, minus 1 i powiem wam, że aż przyjemnie się grało, czy to premkami, ósemkami, czy właśnie siódemkami, grałem nawet piątkami. Słuchajcie, naprawdę to była zupełnie inna gra w porównaniu do tego, co dzisiaj już się działo. A działo się dość sporo, no bo pierwsza bitwa na dziesiątkach, akurat grałem Pattonem, no i chyba dwie ósemki w jednej drużynie, jedna ósemka w drugiej, a resztę dziewiątki i dziesiątki. Tak nie powinno być, tak nie powinno być. Moim zdaniem, jak już, to właśnie minus 1 plus 1, takie powinny być losowania, no bo to jest totalnie niesprawiedliwe dla tych graczy właśnie słabszych. Ktoś mi napisał, że hincul, no w końcu dziesiątkami będę mógł sobie potłuc ósemki, ale słuchajcie, co to jest za przyjemność grając dziesiątką, napierniczać tą ósemkę, tak aż po prostu gościu zejdzie i tyle jego przyjemności z gry. Pograj przeciwko dziesiątkom, pokaż jak jesteś mocny na dyszkach, a nie na kurde wyżywaniu się na słabszych ósemkach, czy to właśnie na innych tierach. Moim zdaniem właśnie Wargaming powinien zostawić takie losowania, świetna sprawa. Dobra, wróćmy już do bitwy. Mamy troszeczkę czerwonych przede mną, jest to oczywiście bitwa standardowa. Zobaczcie na tą mobilność, ja akurat nie robiłem testu tego pojazdu. Tu akurat jest mapa dość obszerna i mobilność można sobie podejrzeć, jak ten pojazd jeździ, a jeździ średnio. Co jeszcze mi się właśnie nie podoba, to to, że ta penetracja jest słabsza niż na T20, a tutaj mam na myśli pociski premium. Na pociskach podstawowych mamy 172, jest lepsza niż na T20, ale na pociskach tych premium, gdzie choćby nawet czasami przyjdzie nam walczyć, słuchajcie, z dziewiątkami, no to mamy tylko 207. Moim zdaniem jest to zbyt mała wartość. Powinno być przynajmniej te 230, przynajmniej powinno być 230. Dobra, jedziemy do przodu. Będę starał się tutaj pograć troszeczkę na wieżę. Mam nadzieję, że Arta akurat nie będzie mi przeszkadzała. Zobaczcie, tutaj jest losowanie, jest kilka szóstek. Już te szóstki nawet z takimi siódemkami mają przechlapane, a co mówić, jak one mają grać przeciwko ósemkom. Nie jest to naprawdę przyjemne i wielu, wielu graczy na pewno to odstraszy z powrotem, przestaną grać, pójdą na coś innego, a wiele głosów słyszałem, czytałem, że właśnie sporo graczy powróciło, jak był ten event z tym losowaniem.
Dobra, co my tu mamy? Hammera, dość szybki przeładunek, musimy uważać. Słuchajcie, wielu z Was również pyta mnie, Hincul, zrobiłbyś coś na temat map, gdzie wybrać jakąś miejscówkę, strategię. Słuchajcie, powiem tak, jak możecie myśleć o jakiejkolwiek strategii, jak przeważnie gracie samemu, tak jak ja. Ja przeważnie gram sam, już nie pamiętam, kiedy ostatnio grałem z kimś w Plutonie. Przeważnie jest to, można powiedzieć, samotna walka. To jest raz, co mogę myśleć na temat strategii, jak moja drużyna porozjeżdża się zupełnie inaczej, jak ja bym chciał. Tutaj o strategii nie możemy zbytnio myśleć. Najważniejsze co, jaka strategia? Najważniejsza strategia, przeżyć i zrobić jak najwięcej. To jest, słuchajcie, najważniejsza strategia samotnego jeźdźca. <laughs> Kolejna rzecz, najważniejsze, co musicie wiedzieć danym pojazdem, jaką miejscówkę zająć, tak żebyście mogli wykorzystać ten pojazd w miarę optymalnie. Przykładowo tutaj akurat mogę pograć trochę na wieżę, aczkolwiek te pojazdy się pochowały i na razie muszę poczekać. Zajmuję się wtedy innym celem, nie kopię się z koniem. To jest najważniejsze i tyle bitew, tyle filmów już wam zrobiłem. Myślę, że już powinniście jakieś wnioski wyciągać, gdzie jaką daną miejscówkę sobie zająć i tak dalej, i tak dalej. To po prostu trzeba oglądać. Słuchajcie, trzeba oglądać, trzeba kojarzyć fakty. Też nie za każdym razem, na przykład powiem wam, słuchaj, na E5 jedź, tam jest super miejscówka, cały czas tam stój. Jeżeli pojedzie drużyna w następnej bitwie na tej samej mapie w zupełnie inne miejsce, no to ta miejscówka jest po prostu już kiepska, no bo nic nie zrobimy, tak? Nie będziemy tam, gdzie powinniśmy mieć. Zawsze wybierajcie miejsca takie, abyście po prostu mogli zrobić jak najwięcej w bitwie, tak żebyście mogli pomóc drużynie, nawet jeżeli idzie jedna flanka, tak jak tu mam, zobaczcie, mam wsparcie, no to wtedy staram się zrobić jak najwięcej, tak żebyśmy chociaż jedną flankę wyczyścili, a patrzę już na drugą stronę mapy, zobaczcie, przy wodzie, tamta flanka padła, środek prawdopodobnie zaraz też może paść, tak więc zostaje nam tylko ta strona mapy i tu na tej mapie musimy znaleźć taką miejscówkę, żebyśmy w razie czego już mogli się bronić, tym bardziej, że wynik jest, zobaczcie, 4 do 7. No dzięki, dzięki kwadratowi. Na szczęście nie do końca, zostało mi jeszcze 189 punktów wytrzymałości. I to mi się podoba w tym dziale, że słuchajcie, te uszkodzenia 240 na strzał to jest bardzo fajna sprawa, tym bardziej, że jeżeli gramy na siódemkach, na szóstkach, to nam pozwala na dobicie przeciwnika, jeżeli nie ma zbyt wiele punktów wytrzymałości, a jednak ten przeładunek jest lepszy niż na T20, ale mimo wszystko jest on dość długi i tu musimy na to wziąć sobie poprawkę. Dobra, super, kolega tam widzę skończył Polaka w arcie. Jakiś Polak mnie tutaj mordował w arcie. <laughs> Tak jest. A ty łobuziaczku, chciałeś hincula upolować.
Wiem, że wielu z was poluje na mnie w bitwach, ale to się mści czasami, to się mści, bo tylko skupiacie się na mnie, a nie gracie tak, jak powinniście grać. Ale medal za upolowanie Hincula powinni wprowadzić, Wargaming powinien wprowadzić. Mam nadzieję, że <laughs> kiedyś coś takiego się stanie, to wtedy przynajmniej miałbym więcej luzu w bitwach. Dobra, słuchajcie, mamy Pluton T29, oni grają we dwóch i teraz musimy uważać, bo zaraz będą nam się pojazdy pokazywały z dwóch stron prawdopodobnie. Tu kolega w lajcie dobrą robotę robi, kolega Dydek. Nie wiem, czy nie jest też czasem właśnie z Polski. Jeśli jest, to pozdrawiam i oczywiście bardzo dobra gra. Dobra, zatrzymał się koleżka. I zobaczcie, jednak ten przeładunek jest spory. Musimy na to wziąć sobie poprawkę, bo nie możemy, słuchajcie, wchodzić w wymianę na bliskie odległości z przeciwnikiem, no bo przegramy. To jest ponad 6 sekund, słuchajcie, to jest dużo. Aczkolwiek, jeśli zachowamy dystans, te uszkodzenia, które posiadamy, czyli 240, potrafimy wtedy skończyć przeciwnika na odległość. No, jest 5 do 3. Czy uda nam się to wyciągnąć? Nie będzie łatwo, słuchajcie, nie będzie łatwo. Ja nie mam zbyt wiele już punktów wytrzymałości. No, ten kolega mógł się cofnąć tą fałeczką. Tego Cromwella byśmy skończyli w inny sposób, no ale nic. Już jest 3 do 4, to jest najważniejsze, słuchajcie, nie mają artylerii, my jeszcze ciągle mamy, aczkolwiek no, nasza arta jest przy ich bazie. Teraz powinna ta arta wjechać na bazę i właśnie to zrobiła, dlatego żeby przeciwnika, kurczę, mobilizować do powrotu i mogą zmienić po prostu pozycję. A my będziemy mieli wtedy ich bokiem. Jedzie ISM, IS-2M, o tak bym powiedział. Ajajajajaj, trochę niepotrzebnie z woleja, no ale nic. Dobra, Sherman nie trafił, jedzie Isior na mnie. Arta mogłaby mi pomóc. Arta by mi mogła pomóc, ale Is nie trafia. I to jest jego koniec, dobra. Słuchajcie, 3000 uszkodzeń. I mamy tak, jeszcze jest T29 prawie na połowie. Tu jest jakiś, kurde, mi Sherman podjeżdża. Dobra, widzę, T29 jest chyba na stoku. O, patrz, przebił. No zobaczcie, Sherman nie ma problemu z przebiciem. No to pojazd nie ma aż tak dobrego pancerza. I to jest to, właśnie musimy grać na dystans przy tak długim przeładunku. Słuchajcie, zobaczcie, kurde, prawie 7 sekund, to jest długo. Ale uszkodzenia pozwalają nam na skończenie takich właśnie niedobitków. Chodź tu, dziadu, bo mnie denerwujesz, dobra.
Dobra, jedzie kolejny Sherman, który zaraz dokona żywota. Pięknie, mamy piąty pojazd zniszczony. No i można powiedzieć, że wyciągnęliśmy bitwę. Została jeszcze jedna maszyna, T29. I ogólnie, słuchajcie, myślę, że czołg nie jest zły, aczkolwiek szkoda, że Wargaming stworzył taki, można powiedzieć, fajny czołg, a o tak słabej mobilności, przynajmniej te ponad 55 km na godzinę jakby było, to fajnie by się grało na pewno. Dobra, no i jest T29 jako ostatni czołg zniszczony. Wyciągnęliśmy bitewkę do końca, 6 pojazdów zniszczonych i tak się prezentuje w oku Hincula T26E3 Eagle 7, czy tam Orzeł 7. 3800, prawie 3900 uszkodzeń, SMeczka oczywiście. Trochę zarobku, tym bardziej, że zużyłem i na kolę, i na apteczkę, i na zestaw, tak więc zarobek byłby dużo, dużo większy. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i do usłyszenia. Hej!